Mateusz Kubiak. Oraz nasz zamykający, dzięki niemu w zespole zawsze jest weekend, kapitan pilot Sylwester Sobótka. Oraz nie mniej ważna osoba, która kieruje pokazem z ziemi, kapitan pilot Leszek Sokołowski. Proszę spojrzeć w prawo, gdzie już widać nadlatujący zespół. Oto dzisiejsi nasi bohaterowie lecą w ugrupowaniu Łabędź, prezentując nasze barwy narodowe. Powitajmy ich gromkimi brawami. Flaga to już tradycja, że zespół rozpoczyna swój pokaz w taki właśnie sposób. Pewne Państwo ciekawi, skąd bierze się biały i czerwony dym za samolotami zespołu. Jest to po prostu zbiornik z olejem napędowym z dodatkiem parafiny. Tam olej wpada w gorące gazy wylotowe i tak powstaje biały dym. Jeśli chodzi o czerwony, do oleju jest dodawany specjalny czerwony pigment. Następnie grupa wykona zakręt na wznoszeniu, przeformułując się do ugrupowania Delta. Tym sposobem rozpoczyna się pierwsza część pokazu. Piloci będą zmieniali swoje wzajemne usytuowanie, tworząc różnego rodzaju ugrupowania. Odległości pomiędzy samolotami nie pozwalają na gwałtowne manewry, a każdy błąd nieuchronnie prowadzi do rozpadu formacji. A oto i oni, formacja o nazwie Delta. Grupa mknie naprzeciwko Państwa z prędkością 650 km na godzinę. W każdej sekundzie pokonuje prawie 180 metrów. Mogą sobie Państwo zatem wyobrazić skalę trudności spoczywającą na członkach zespołu. Muszą oni być maksymalnie skupieni, by utrzymać się w szyku. Teraz grupa wykonuje pętlę, podczas której zmieni ugrupowanie w formację trójki. Tym samym rozpocznie się pokaz w wariancie wysokim. Proszę zwrócić uwagę, jak piloci synchronicznie wykonują zmianę formacji.
I jeszcze raz przed Państwem zespół Biało-Czerwonej Iskry w formacji trójki. Proszę Państwa, teraz zespół przygotowuje się do prezentacji kombinacji figur pionowych. Pierwsza z nich to Immelman, zakończony wyprowadzeniem półbeczką w lewą stronę ze zmianą kierunku o 90 stopni. Po tym Immelmanie zespół przygotowuje się do przewrotu. Przedział prędkości w obserwowanych przez Państwa figurach wynosi od 650 km na godzinę w dolnym położeniu, spadającą do 280 km w górnym położeniu. Każdy taki pokaz okupiony jest dziesiątkami treningów, często po pracy lub w czasie weekendu. A jednak dla każdego z nich możliwość pracy w zespole to wyraz uznania ze strony przełożonych, jak również realizacja lotniczej pasji. I już nadlatują z prawej. Następny punkt to beczka. Iskra niestety nie została zaprojektowana do wykonywania ładnych beczek. Piloci dwoją się i troją, aby utrzymywać ugrupowanie i zaprezentować się przed Państwem najlepiej, jak potrafią. Piloci z zespołu pokazują nam możliwości naszego samolotu, gdzie przeciążenia podczas pokazu dochodzą po plus 6,5 G do minus 4 G, a prędkości są bliskie 700 km na godzinę. Teraz zespół wykona Immelmana, po którym nastąpi rozejście. Właśnie nazwa figury, przypominam, Immelman, wywodzi się od nazwiska niemieckiego pilota myśliwskiego z I wojny światowej, myśliwskiego asa, Maxa Immelmana, który pierwszy tą figurę wykonał w 1916 roku, a składa się z połowy pętli i półbeczki. Dla Państwa zespół Biało-Czerwonej Iskry. Tym razem bez smugaczy.
I proszę Państwa, tak jak mówiłem, w tej chwili zespół rozdziela się na dwie formacje. Proszę spojrzeć przed siebie. W lewo odchodzi kapitan Sobótka z kapitanem Kosakowskim i kapitanem Kubiakiem. Z prawej strony, niemal w lustrzanym odbiciu, znajduje się lider zespołu, kapitan Kopiel, za którym podążają major Jaworek i kapitan Kłaczyński. Piloci starają się wykonać tę figurę synchronicznie. Osiągnęli 900 metrów i przygotowują się do widowiskowego przelotu przed państwem. Proszę przygotować aparaty, gdyż będzie to wyjątkowa okazja do zrobienia zdjęcia. Piloci będą lecieć względem siebie z prędkością 1200 km na godzinę, a samoloty mijają się z niewielkiej odległości. Czy są Państwo gotowi? Uwaga! 3, 2, 1. A cóż to, jeden z samolotów odłączył się od formacji. Spokojnie, to nasz niezłomny solista, kapitan Marcin Kosakowski. Właśnie wykonuje dla Państwa pierwszą figurę, pętlę pochyłe.